Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii poradników, w którym pokażę wam, jak grać. To nie jest Nintendo Online, to nie jest żadna alternatywa dla online, tutaj to należy podkreślić. Jak grać lokalnie, ale przez internet. Ale to nie jest Nintendo Online, to nie jest żadna alternatywa. Jeżeli chcecie grać na y, Switchu online, tak, no to musicie wykupić abonament online. To jest, to jest ważne, żeby nie mylić tego z Switch Online, to nie jest żadna alternatywa, to nie jest nic podobnego, po prostu gramy lokalnie, ale przez internet. Czyli można za darmo pograć z kimś z drugiego końca świata, albo w grupie, albo w dwadzieścia osób, jak wam się podoba. E, ogólnie działa to w grach Pokemon Sword Shield, ale również działa też w kilku innych grach, e, pod warunkiem, że te gry obsługują tryb e, tak zwany Lan, czyli sieci e, lokalnej. No i tak się składa, że Pokemon Sword Shield obsługują ten tryb, więc e, można to tak grać, niezależnie od tego, czy macie wykupiony Nintendo Online, czy nie, czy macie przerobioną konsolę, czy nie, czy macie aktualną, czy nie. E, po prostu to jest pominięcie całkowicie serwerów Nintendo, tak więc nawet nie musicie obawiać się, że was e, oni zbanują, czy coś, no tak naprawdę nie mają za co, gracie lokalnie, e, tyle że ten lokal jest strubieniowany, czy raczej bardziej tunelowany, tak to się fachowo nazywa, przez internet. E, także tak to działa. Więc dzisiaj pokażę Wam co i jak, jak to ogarnąć, jak przygotować do tego, co do tego w ogóle będzie potrzebne. Czyli tak jak widzicie teraz ekran z konsoli Nintendo Switch, no oczywiście jak chcecie grać na Switchu, to musi być Switch. Do tego będzie Wam potrzebny komputer i co ważne, obie, oba urządzenia muszą być podpięte do tej samej sieci. E, czyli no jak macie jakiś tam powiedzmy router, tak, no to w tej samej sieci muszą być podpięte i komputer, i Switch. To jest bardzo ważne, e, bo inaczej Wam nie będzie to działać, e, no bo nie będzie po prostu połączenia, no trudno, żeby to działało. E, no ale dobra, do rzeczy. E, co trzeba zrobić? Może zacznijmy najpierw od komputera. No teraz widzicie ekran ze Switcha, ale to oczywiście z mojej nagrywarki, więc możemy to zminimalizować. Jest Audacity. Spoko. W necie jest taka strona jak lanplay kropka com i tutaj możecie znaleźć wszystko, wszystko co wam potrzeba. E, tutaj macie na przykład kilka serwerów, e, których tunelowane są te połączenia lokalne, dzięki czemu możecie zobaczyć, ile osób mniej więcej gra online, w jakie gry, mają też swojego Discorda. E, na stronie znajdziecie wszystko, ale najważniejsze, pobieramy e, przede wszystkim dwie rzeczy. E, pierwsze, no to pobieramy sobie klienta LanPlay. Ja już mam to pobrane, gdzieś tu mam skrót na pulpicie, o proszę bardzo, jest.
W zależności od tego, czy macie Windowsa sześćdziesięciu cztero czy trzydziestodwubitowego pobieracie. Działa to też na Macu, działa też na Linuxie i oczywiście tutaj też jest instrukcja, jak to wszystko poinstalować. No ja mam Windowsa, więc pokażę wam, jak to ustawić na Windowsie. Oraz musimy pobrać sobie WinPcap. To jest taki pakiet, taka wtyczka do Windowsa, która jakby przechwytywać będzie nam dane z naszego właśnie Switcha, który będzie myślał, że jest połączony lokalnie, ale dzięki właśnie WinPcap będziemy w stanie te dane przekazać dalej, tunelować na e, właśnie serwery LANPlaya. Także tak to działa. Czyli musimy pobrać sobie WinPcapa, zainstalować. E, Tu macie stronkę. Oczywiście tutaj też, jak macie w instrukcji do instalowania na Windowsa, to od razu jest odnośnik do tego. Zainstalujemy to, odpalamy sobie LANPlaya i tak naprawdę to jest praktycznie tyle. Co do LANPlaya, to ja próbowałem go na dwóch komputerach. Na komputerze z Windowsem siedem odpalał się bez problemu. Z kolei jeżeli na tym komputerze z Windowsem dziesięć wymaga uruchomienia on jako administrator, więc trzeba się zgodzić, no i wtedy to wszystko działa. Następnie, jak już odpalimy naszego LANPlaya, to z kolei przechodzimy sobie tutaj na Home i tu możemy sobie skopiować adres serwera. No weźmy na przykład ten tutaj francuski, jest jeszcze holenderski. W sumie reboot, tutaj widzę, że jest więcej ludzi, więc jest większa szansa na to, że ktoś wpadnie. Warto odwiedzić też ich Discorda, oni tam mają więcej serwerów. No i po prostu sobie go tutaj wklejamy prawym klikiem, albo jest tutaj też taka opcja edytuj wklej. No i wciskamy Enter i aplikacja nam się powinna lada moment połączyć. O, mamy połączyć właśnie z serwerem. No i, no i jest. P C U P lub start, package jakiś tam info server I P jest. Dobra, więc teraz tak. Co trzeba zrobić na konsoli? Tutaj to w sumie wszystko też jest opisane, tak? E, musimy wejść w ustawienia i pozmieniać ustawienia według określonego e, schematu. E, schemat ten lepiej był określony na tej stronie, ponieważ będziemy musieli ustawić konsolę, to już może przejdźmy na konsolę. Dobra, więc przyciemniło nam się. Musimy wejść w ustawienia. Ja mam konsolę ogólnie już nawet z Nintendo Switch Online i tak dalej, ale to działa bez problemu, to jest darmowe, więc nawet jak ktoś nie ma Switch Online, to będzie działało. Czyli tak, musimy wejść w ustawienia internetu, poczekać, aż nam znajdzie nasze sieci. Dobra, następnie wchodzimy w naszą sieć, Change Settings i tak. I P settings i D N S settings musimy ustawić na manual. E, dobra, I P też. No i tak, fajne jest to, że Switch, niezależnie od tego, czy Może inaczej. Switch, niezależnie od tego, czy korzystamy z ustawień manualnych czy ręcznych, zapisuje te, które były ustawione jako manualne. To jest bardzo fajne, więc można fajnie sobie skakać pomiędzy tym LAN playem a grą normalnie online, tak? Więc to jest fajna opcja. No i ja tutaj mam na przykład taki adres dziesięć trzynaście sto czterdzieści jeden siedemnaście. No ale tutaj ważny też jest gateway i ogólnie tutaj ustawienia D N S też są istotne. Co ciekawe, ten D N S blokuje, to ustawienie D N S blokuje e, też połączenie z serwerem Nintendo, więc tutaj bez obaw, że tam was ktoś będzie z Nintendo szpiegował czy coś, to jest zablokowane. E, żeby po prostu wrócić z powrotem do normalnych ustawień, to ustawiamy na automatic i z powrotem nam wszystko hula. No chyba że korzystać z jakichś ustawień innych, no to trzeba będzie sobie poprzestawiać. Dobra, ale do rzeczy. E, czyli tak, e, jeśli chodzi o I P, e, powinno być ono właśnie z zakresu dziesięć trzynaście, no i tutaj e, cyfry z zakresu od e, tam było chyba dziesięć do dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli tutaj sobie dajecie jakieś cyfry na sieć, e, no, na numer urządzenia, podsieć. Subnet mask, gateway muszą być ustawione w ten sposób, tak jak tutaj, czyli dwa pięć pięć dwa pięć pięć zero zero, dziesięć trzynaście trzydzieści siedem jeden. E, to musi być tak ustawione. E, D N S-y możecie sobie ustawić, zawsze mi się myli, tak jak są moje, czyli tutaj primary mamy sto sześćdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt dwa, sto czterdzieści jeden, dwieście dziewiętnaście, a drugi dwieście siedem, dwieście czterdzieści sześć, sto dwadzieścia jeden, zero siedemdziesiąt siedem. E, ustawiając te D N S-y macie totalnie zablokowane ustawienia, e, online. To nawet mogę wam pokazać, że nie wejdziecie na e-shopa, nie wejdziecie na nic mając te ustawienia. E, więc to takie odcięcie się troszeczkę od online'u, ale z kolei na, przełączacie się na LAN Play. Dzięki temu to jest bezpieczne też dla przerobionych konsol, bo nie załapią bana. Także to się może łączyć, łączyć, łączyć i, i mi nie przejdzie, bo jest po prostu ustawiony D N S i, i koniec. Dobra, yy, więc tak, konsola wychwytuje, że jest połączenie z siecią, yy, natomiast jak już odpalimy grę, to się przełączy nam na tryb lokalny. Czyli tak jak pokazywałem w poprzednim poradniku z trzy D S-em, znaczy tam z D S-em, wystarczy pozbawić się ustawieniami. No tutaj jeszcze dodatkowo odpalić jedną aplikację i tyle. Tak jak mówię, serwery są też różne, warto jest najpierw popatrzeć, na którym ktoś gra. I teraz, normalnie gra jest w trybie łączności lokalnej, ale żeby przełączyć ją w tryb sieci lokalnej, wystarczy, że wejdziemy w ustawienia i teraz tak, trzy klawisze L, R i lewy analog wciskamy. I teraz włącza się nam Lan Mode.
Czyli teraz się przełączyło z sieci lokalnej, jak widzicie w prawym górnym różku ten znaczek Wi-Fi. Jest już na LAN modzie. Ok. I teraz nie wiem tylko, czy ktoś będzie grał, czy nie. Mogą się nam pojawić stampsy od innych osób. W międzyczasie na naszej aplikacji pojawi się nam, że Switch został podłączony. No tutaj mamy jakieś informacje raczej niezbyt istotne. No i nasza gra jest podłączona do e, tutaj serwera sieci lokalnej, tak można by to podsumować. To niestety w tym momencie chyba też nikt nie gra. O, udało mi się przełączyć na inny serwer i już mi kogoś wynalazło, więc jak widzicie działa e, jakiś T M B. E, no de facto, no tak jak mówię, metoda jest mało znana, ona bardziej jest e, stosowana przez Amerykanów, więc no niestety godzina, e, którą tutaj, e, no, w którą tutaj nagrywam, że tak powiem, ten materiał nie jest zbyt pomyślna, troszeczkę za wcześnie, późnym wieczorem zazwyczaj tu jest już trochę ludzi, ale jak widzicie, komuś udało się złapać Vanillite'a, w sumie spoko. No i ogólnie można tutaj robić wszystko, tak jak normalnie w grze możemy robić wymiany. Ojejku, czy mi się to jeszcze nagrywa? Tak, nagrywa mi się, to dobrze. E, możemy robić wymiany, surprise trade, wymieniać się kartami, walczyć, e, tak samo jak również robić rajdy. E, tak więc jeżeli ktoś e, chciałby skorzystać z alternatywy, znaczy z alternatywy może nie, to jest bardzo złe słowo, to nie jest alternatywa dla Nintendo Switch Online, to jest zupełnie co innego, to jest lokalna gra przez, tunelowana przez internet. Ale to już tak nawiasem mówiąc. Czyli jeżeli ktoś by chciał pograć lokalnie z kimś, kto jest dalej, to ma taką możliwość, jest to technicznie do zrobienia. Ja tu jeszcze raz się połączyłem właśnie z innym serwes, serwerem, akurat Frogskins. Jest to serwer, który jest na ich serwerze Discord. Tak, że jak ktoś chce, to właśnie zapraszam też na ich Discorda. Mają też strefę polską, żeby, co ciekawe, więc też można tam zerknąć. No i ogólnie, tak jak widzicie, znaczy no, mało się dzieje w tej chwili, tak, ale jak sobie spróbujecie to wieczorkiem na przykład, to zobaczycie, że coś się dzieje. O, proszę bardzo, Gostek złapał kolejnego Pokemona. Także stampsy się normalnie pojawiają, normalnie można robić rajdy, działa to całkiem sprawnie. Różne są osoby, no i również jak ktoś chciałby w coś in, w inny sposób się połączyć, nie stać może na Switch Online, no to tutaj można spróbować tego. Dobra, więc jeśli chodzi, myślę, o dzisiejszy film, to wszystko, czyli reasumując, e, ustawiamy e, konsolę z I P adresem, submask, submask gateway, to te wszystkie ustawienia po kolei. E, D N S-y możecie sobie spisać, przewinąć tak jak, albo przewinąć, może jeszcze raz wam e, pokażę, jak to wygląda e, u mnie. Aha, jeszcze jest jedna istotna sprawa. E, adresy I P nie mogą się powtarzać, bo jeżeli na przykład ustawicie sobie dokładnie ten sam adres, jak na przykład ja mam i chcielibyście się ze mną w ten sposób, e, gdzie to jest, e, powymieniać, no to wtedy sorry, ale niestety się nie połączymy. Każdy musi mieć osobny adres I P. E, no ja w przypadku tej konsoli na przykład e, mam e, numer, końcówkę e, dwieście dziewiętnaście, e, końcówkę zero siedemnaście, a na przykład na mojej drugiej konsoli Nintendo Switch e, mam końcówkę e, zero trzynaście. Tak więc e, no jest troszeczkę e, różnica, tak? Tak więc ustawionka możecie sobie spisać, ja wam może też dam w opis. E, tu też widziałem, że ktoś coś się wymieniał chyba. E, chociaż nie, teraz mi się stampsy znowu nie załadowały. E, ale jak widzicie, no znowu ktoś ewoluował Pokemona. Tak więc na razie tutaj nie ma zbyt wielu graczy, e, no ale tak jak mówię, wieczorkiem e, na pewno ktoś się do gry chętny znajdzie. Zresztą na moim Discordzie też może ogarniemy jakąś strefę właśnie do e, właśnie LAN Playa. Zobaczymy. W każdym bądź razie e, myślę, że w dzisiejszym materiale będzie to wszystko, tak więc e, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jak będziecie mieć jakieś pytania, to ewentualnie e, na nie odpowiem. Tak naprawdę wszystko znajdziecie, co trzeba na tej stronce. E, link do niej zamieszczę w opisie. No i cóż, jeśli chodzi o dzisiejszy film, myślę, że to będzie wszystko. Tak więc ja z wami się żegnam. Mam nadzieję, że e, wiedza wam się przydała. I tyle. Jeśli chodzi o dzisiejszy film, to wszystko. Ja z wami żegnam. Do usłyszonka. Cześć.